Dzisiaj postanowiłem sobie zainstalować Baldi. No Baldi, no, no wiecie, o co chodzi. No tego, ten co tak linijką. Co jest? To już jest gra? Dobra, play. Dobra. Na Steamie jest za darmo, więc możecie sobie zainstalować.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
To jest moja ręka! O Jezu!
That's me.
Dobra, how to play. Musimy znaleźć. Wiem, jak oglądałem. Hmm? Start. Nie rozumiałem nic z tego! Dobra. Gdzie jest Baldi? Ej, to jest dobre, to jest akurat git. On tak głową do góry i tak boko, i tak głową na boki. Dobra, jeszcze raz, play.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Play. To jest Classics chyba.
That's me.
Start. Dobra. Jest tu Baldi?
Oh, hi.
Siema!
Welcome to my schoolhouse.
Witam cię, przyjacielu, w mojej szkole. No ja też cię witam, ale to nie jest moja.
Now it's time for everybody's favorite great job.
pięć dodać jeden to jest sześć, to jest dziewięć, to jest dwa minus cztery to jest minus dwa.
Uh-huh. You got it. Problem three. Two good one.
Dobra. Jest.
You did great.
Ja to z matematyki nigdy dobry nie byłem, tylko ja to wszystko robię na farcie, jak coś.
Come here and get your prize. A shiny quarter. Just click problem one.
Oczywiście żartuję. No w sumie i może i tak.
One minus two.
jeden minus dwa to jest nic innego jak minus jeden.
You're doing fantastic.
zero dodać trzy to trzy.
You're doing fantastic.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziewięć. Do dziewięciu. Nie do dziesięciu. Dobra. A ta głowa jeszcze tam po prawej stronie. Siema! Co mnie goni? Dobra. Rozumiem już tą grę. Dobra, pod spację mamy zaglądanie do tyłu. Dobra, tu nie ma nic. A czy Baldi wie ciągle, gdzie my jesteśmy, czy nie? Co to jest? Ja zapomniałem, kto to jest.
Let's play. Ready, go!
Siema.
You messed up. You messed up.
A, to jest ta skakanka.
Two, three, four, five.
Nara. Siema, kto ty jesteś? A to jest ten, co do pokoju nauczycielskiego, czy... No do pokoju Baldiego nas zabiera. Baldi jednak nie wie, gdzie my jesteśmy. Dobra, książka.
pięć minus sześć minus jeden. Yy, o Jezu! piętnaście. zero. Siema Baldi. Baldi tam jest, dobra. Idę po badona. Batona. Buty użyłem jakieś. Tutaj w miejscu. Nie wiem, gdzie jest Baldi. Dobra, idę sobie tu.
I am coming, ready or not, here I come.
Siema! Co to za skarpeta tam była? Moneta. Dobra.
I have got you.
Tej skarpety nigdy, nigdy nie widziałem, dobra.
I don't like that.
Kolejne zadanie, kolejne zadanie. Dobra. osiem minus sześć, dwa, zero. Nie wiem. Tu Baldi idzie. The world is big. Class dismissed. Ziemia jest duża, klasa bardzo mała. Nie, nie rozumiem tego dismissed czy dismissed. Dobra. Nara! Nie zrobisz mi krzywdy. Nie no, posuń się. Posuń się! <laughs> Zabiał go. O ty. Idź ode mnie, Baldi. Idź stąd. A jak ja zginę, to od nowa mam wszystko robić, czy... Nie, no jeszcze... Jeszcze zamiatka. Zabrał go, dobra. Posuń się. Ja ciebie nie zabrał. No chyba cię coś boli!
Ready, go! That makes me sad.
Idź się! Bierz mnie! Jezu! Ej, to mi pomogło trochę. Tak powiem. Dobra, jestem naładuję staminometer. Czyli staminę, no żebym mógł biegać. Siema! Idź ode mnie już, bo ja cię tu nie zapraszam. O nie!
No running in the halls.
Idzie pan. Możesz mnie wziąć tam, bo ja go nie zapraszałem.
Fifteen seconds.
Dzięki!
Detention for you. You should know better.
Ej!
I wanna play with someone.
Nie! Idź stąd. Dobra.
Czyli nie widzi mnie, dobra. Czyli te po prawej stronie, yy, w lewym dolnym rogu, już wiem, co oznacza. Że on mnie widzi, jak jest taka uśmiechnięta, czy jakby zadowolona buźka, a jak jest taka niezadowolona. O, tak jak teraz. Widzi mnie, shit. Polecę naładować staminę. Zero. Yy, dwa. Zero. Dobra. Idzie tu. Baldi tu idzie. Siema! Jaki ty szybki jest! Jaki on jest szybki!
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Oddał wszystko! Jezu!
That's me.
A możemy zagrać free moda. Ej, dobra, ej, daj, dawajcie sami. Robimy sami. Zobaczymy, jak będzie bez Baldiego. Albo jednak nie. Jednak chcę z Baldim.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bo po to instaluję Baldi, żeby był Baldi. Dobra.
That's me.
Baldi nie jest taki, taki horror.
Oh, hi.
Baldi to nie jest horror gra. To jest normalna gra straszna po prostu.
Welcome to my school. Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Dla mnie nie jest straszna. Gdzie jest na klawiaturze minus? Dobra. Minus pięć.
Answer the three questions.
No chyba cię coś... No pie... O. O Jezu. Co ja teraz zrobiłem? Ej, można od nowa grę. Masz. Baldi. Możesz mnie już złapać.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Dobra. Nie, no, sweep, sweep, sweep.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Ja nie, ja nie obczaiłem puzzle, bo muszę być na... Nie.
That's me.
To nie musi mnie na to. Ale co ja zrobiłem, żeby pięć minus zero?
Oh, hi.
Przecież to jest wtedy pięć.
Welcome to my schoolhouse.
Bo ja myślałem, że na początku jest zero, nie?
Now it's time for everybody's favorite subject.
Yy, siedem.
You're doing fantastic.
Yy, zero.
Whoa, I think you might be smarter than me. Problem three.
trzynaście.
You're doing fantastic.
Idziemy po monetkę.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Dzięki.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Co to? Nie mogę kamery na dół brać, tylko tak, do góry nie mogę i na dół.
Then, when you find something you can use it on.
Okej, to jest spoczko, że tak zrobili.
Problem one.
Nie trzeba się męczyć.
Five. My, uh-huh. You got it. Problem two. Whoa, I think you might be smarter than me. Problem three.
Słyszeliście to?
Baldi mnie widzi. To była ta buźka. Tak. Czemu Baldi niby tak szybko chodzi, a my tak wolno? O! Widzieliście tą buźką, ta, tą buźkę taką smutną? To oznacza, że Baldi mnie nie widzi. On cały czas idzie za mną? Idź stąd. Tam jest Baldi. Jeszcze idzie skakanka. Dobra, nie do mnie. Idź ode mnie. O Jezu, nie strasz, bratku!
No running in the halls. Fifteen seconds. Detention for you.
Bratku, nie strasz!
Your parents will hear about this one.
O, odkurzacz! Pamiętacie w następnej rundzie, jak nas wszystkich zwiał mnie i Baldiego. Ja jestem pod wrażeniem, że ten Baldi mnie nie zjadł normalnie.
I am coming ready or not, here I come.
Po co mi tą łyżkę pokazujesz? Co on mnie widział?
No running in the halls.
Nie no.
Friend. Twenty seconds.
Przed chwilą co tu byłeś na mnie?
Detention for you. You should know better.
Baldi idzie. Baldi idzie. Poszła się skakanka. Idzie Baldi. Idzie. Siema. Którędy ty mnie złapiesz? Tędy nie pójdę. Ja. Ja! Ale teraz zepsułem. Ja teraz sam nie wiedziałem, co ja zrobiłem.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Dobra, jeszcze raz.
That's me.
O jest.
Oh, hi.
Oh, hi.
Welcome to my schoolhouse.
My, my, my schoolhouse.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Dobra. Tak, dziesiąte. Dobra. To jest tyle.
Answer the third one. Problem two.
pięć minus sześć to jak?
Five minus six equal.
Żebym się znowu nie pomylił.
Haha, you got it. Pro- You're doing fantastic.
Jest! Udało się. Dobra, jeszcze też.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Just click on it with the interact button. Problem one.
E.
Six minus four.
Dwa.
Whoa! I think you might be smarter than me. I can't believe it. You're incredible. Problem three.
O Jezu.
Baldi mnie widzi, bo jest ta uśmiechnięta buźka. Czy on udaje, że mnie widzi? Nie, on mnie serio widzi! Jeszcze skakanka tu jest.
Donut in the hall.
Ready, go! You messed up! You messed up!
Fifteen seconds.
Dzięki, uratowałeś mi życie!
Detention for you. Your parents will hear about this one.
Tyle, uratował mi życie. Dawaj, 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 dopóki Baldiego nie ma. Idzie? Idzie. I skakanka też idzie. Dobra, czekam. Dobra, idę kupić sodę. Bez sod... B S O D. Jak to się kupuje? A mam ją.
Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep.
Druga soda. Nie wiem, co mogę zrobić z sodą. Kiedy on mnie już widział? Dobra, trzy minus sześć to jest minus trzy. cztery minus dwa to jest dwa, a to jest jeden. Dobra. Ciekawe, kto to zgadł, pewnie nikt. Tam jest Baldi, no nie. Dobra, Baldi mnie nie widzi. Ding, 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 ding. Mm. Y. Y. Baldi mi tu idzie. Baldi mi tu idzie. Mam prze... Q. Q się używa rzeczy. Co ja z nim zrobiłem? Trójka. Nie da się. Nie da się.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Okej.
That's me.
Ej. A ja mam takie coś. Ja się zastanawiam, jakby tutaj można było demo, style, party style. A party co co się stanie? Jakieś mamy rzecz.
Oh, hi. Welcome to my party.
Szybecka tylko ma i co?
O Jezu, ale fajnie.
Now it's time for everybody's favorite subject.
Czyli Baldi bądź nie będzie przypadkiem?
Great job!
Czy co?
That you're doing fantastic. Good one.
Okej.
You did great. Come here and get your prize.
Dawaj mi monetę.
Just click on it with the interact button to pick it up.
Tu prezent jest. Aha, tak naprawdę w prawym górnym rogu to jest moneta, super.
Problem one. Three plus.
Mm.
Good one. Problem two. You're doing fantastic. Pro-
O jest, to jest to działanie zepsuto. Nie wiem, czy to było specjalnie zrobione, czy to działanie jest po prostu zepsute jakoś dziwnie. Dobra, tym razem idziemy w tamtą stronę. Siema, odkurzacz. Baldi tam idzie? To jest balon.
I am coming, ready or not, here I come.
Co to jest pod trójką?
No running in the halls. Fifteen seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one.
Jak to użyć? Przegrywam. Dawaj, otwieraj. Użyć ty!
No running in the halls.
Dobra, szybko idę sodę kupić. Szybko.
Twenty seconds.
Nie no, super jesteś.
Detention for you.
A co ja mam z nożyczkami zrobić?
When will you learn?
Ja dopiero dwie książki zrobiłem. No idzie, idzie. Idzie, idzie, idzie! Idzie. Dobra. cztery minus pięć minus jeden. Zero. Idzie. Gdzie jesteś? <sighs> Gdzie on jest?
Dobra.
Let's play.
Siema!
Go. You messed up. You messed up. Two, three, four, five. Let's play. Let's play again.
Boże, jaka ona ma dziwną fryzurę.
Sometime soon.
Siema, Baldi.
Looks like it's sweeping time.
Nie. Teraz mi daj spokój. Daj mi spokój!
Gotta sweep, sweep, sweep.
Dzięki.
Gotta sweep.
Mm. cztery minus jeden to to. To jest zero. I tam nie wiadomo co jest.
Sweep, sweep.
Tu idzie. Nie. Co ja mam go tym przekupić?
Gotta sweep, sweep, sweep.
Baldi, no i trzy działania źle zrobiłem. Już mi daj spokój.
Gotta sweep, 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 sweep.
Co to jest? Nie ma już. Ginę to.
I am coming, ready or not, here I come.
Kto mnie uratuje? Dam ci uratować. Dzięki, odkurzacz!
Lost you, I don't like that.
Siema. Dobrze! Dobrze! Dobrze, miotła. Dobrze.
Let's play. Ready, go!
Siema!
You messed up. You messed up. You messed up. Two, three, four, five. Let's play. Let's play again.
A idź, dziadu, jak mi się przed ekranem on pojawił. Precz. No. Siema. No regeneruj mi się szybciej. <sighs>
I see you, friend.
Siema. Weź Baldiego. Siema, skarpetka.
No.
I wanna play with someone.
Siema, Baldi. Siema, Baldi. Tak wiem, że już ginę.
Dobra, nie, nie udało się dzisiaj przejść. Widzowie, jeżeli odcinek wam się spodobał, dajcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanale i widzimy się w następnym filmie na moim kanale.
Welcome to Thanks for playing. Education and learning. That's
Cześć! O Jezus! O! Widzicie? To, to jest taki baldiowy Steam. O, dziwne. Dobra, na razie.